I jeb. Tepam się, okej.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Jak przyjdę, to się tepniesz.
Ale ja chcę też sobie poparkurować.
No to się tepaj.
Lag.
Szybko tepaj się!
Ło!
Fucking bitch.
Ja! A jak teraz wejść na mapę gry? Bo jesteśmy za mapą.
He?
Jak teraz wejść na mapę gry? Tu?
Chyba sobie mikrofon zakejszupowałem.
Nie źryj. Dobra, to...
Ta pizza jest taka smaczna.
No to teraz trochę się znowu pobawimy.
Dobra, ja teraz na ciebie nie czekam, ja teraz sprintem przechodzę, żeby mieć to z głowy.
Ja też. Ej, a poczekaj chwilę. Ja zrobię cięcie i ten. I tą taką jakby podwójną część, nie? To będzie, bo przechodzimy to samo. I ja zrobię tą drugą część w następnym odcinku, więc do zobaczenia w następnym odcinku i w następnym odcinku będziecie widzieć, co będziemy robić dalej. Okej, już jesteśmy. Cześć. Przywitaj się.
Siemanko!
<laughs> Szybko, nie? Ten następny odcinek.
No bardzo.
Po prostu już
Ej, ja na ciebie nie czekam i zobacz, gdzie już jestem.
gdzie? A ja jestem właśnie na polu tych płotków.
Ja zaraz będę przechodzić. Szybko przejdzie się.
A nie. Nie tepam się. Nie chce mi się. Ej, ty grasz na laptopie czy na stacjonarnym?
Stacjonarnym.
Aha, ja też.
Kto chce wygrać gift coda, pisze tylko ja.
No ty gnoju. Ja się tepam, a ty... Ten źre w czasie filmu. Mogłeś powiedzieć, że jeszcze byśmy zrobił cięcie. Czy obaj byśmy zrobili cięcie?
A tam. Widzowie lubią, jak ktoś coś je.
No, przynajmniej napiszę ci smacznego.
No. A ja dopiero jeszcze dzisiaj wydam ten odcinek.
Ja też. Znaczy ja ten taki, co teraz nagrywamy, to nie dzisiaj.
Tylko pojutrze?
Jutro.
Jutro jest futro, a pojutrze już po futrze.
Albo dwa od razu wydam.
Ja od razu jeden cały będę... Ej, nie no, ile jest w ogóle dla takich normalnych, nie dla tak... A o, ja nie wiem, na ile mam ten limit.
Powyżej 15 chyba masz. Znaczy, zależy chyba od ilu filmów dodałeś.
Na razie dwa tylko, to będzie mój trzy... Nie, to będzie mój czwarty.
To radziłbym ci zrobić cięcie.
Czemu?
A kiedy zrobiłeś? Zrobiłeś w ogóle przy tym escape'ie?
Nie.